To gramy dalej w takim razie, nie?
No. Ja w tym odcinku przejdę w miejsca, których mnie jeszcze nie było. Standard.
Spoko.
Jak wrócę, przygotuj coś do jedzenia. <laughs> Nie no.
Znaczy nie mamy za bardzo z czego, nie? Bo wykwintna kuchnia to jeszcze tutaj nie istnieje, nie rozbudowała się jeszcze u nas, bo...
Ja jestem facetem, co idzie po drewno, a ty jesteś kobietą, co buduje dom.
Spoko. No facet też buduje chyba dom, a ja w kuchni jest.
Trochę niestandardowo, ale... <chuckles>
W kuchni siedzę. Miksturki szykuję.
O, kamienie. Kamienie opłaca się zbierać?
Tak. Obecnie tak. Obecnie jak nie mamy kilofa, nie jesteśmy w stanie tyle wykopać, to tak. To zbieraj, póki możesz.
No okej. Ja tu wszystko zbieram. Drewno, które leży. Tylko najgorsze jest to ograniczenie, że nie mogę iść do innych światów.
No, a skórę do innych biomów, tak?
Ta, biomów, no.
Spokojnie, pokonamy i chyba będziemy musieli w końcu pójść do Czarnego Lasu, żeby wykopać rudę miedzi.
No ja byłem w Czarnym Lesie przez sekundę. <chuckles>
Aha, ale napis ci się wyświetlił, tak? Czy...
No tak, skąd się skapnąłem, że byłem tam.
Aha.
<clears throat> Ja ci powiem, że tutaj no wszystko super, super. Co? A z tyłu. Że wszystko super, super, tylko szkoda, że w tym biomie nie ma przedmiotów takich fajnych. W sensie przedmiotów, miejscówek, są tylko drewniane domki. Nie ma tych wszystkich zamków na tym biomie.
No tak. No ale wiesz co, zamków nie ma, to są takie bardziej wieżyczki, nie? Ale tam są szkielety, które strzelają.
A na tym biomie?
Na tym biomie też potrafią się zdarzyć. Potrafią się zdarzyć, co nie?
No jak na razie to mam wrażenie, że chodzę w kółko, nie?
Gra się zapisała.
Ale po mapie wiem, że nie.
Aha.
Bo odkrywam nowe miejsca.
No najlepiej odkrywać nowe miejsca, jak już się jest po erze żelaza.
Ja znalazłem domek z płotem. Domek z płotem brzmi spoko.
Nasiona brzozy wypadły.
I kierunkowskazem. Ciekawe po co, jak to jest jedyny dom. Ale jest skrzynia.
O, jest dzik.
O, <gasps> tak! Więcej flinta. Brakuje nam jeszcze 2 flinta i jesteśmy bezpieczni. O, co to? Są truskawki?
Nie, maliny są albo jagody.
Nie, maliny. A, no.
W Czarnym Lesie są jagody.
Nie, bo trochę inaczej wyglądało tutaj. <clears throat>
W Czarnym Lesie są jagody, na Meadow są maliny, na bagnach... Nie, na bagnach to jest tylko rzepa. Chyba zresztą.
Nowy materiał zdobyłem.
Jaki masz materiał?
Nie powiem.
Spoko.
Pokażę ci.
Dobra, niespodziankę mi robisz, widzę.
Tak, spodoba ci się.
Jezu, co ja mogę zrobić z dwóch skór? Nie za wiele, muszę jeszcze więcej dzików pozabijać.
Ja mam sporo skóry u siebie, tylko że ja mam skóry dzika.
No, to spoko, to będziemy mieli więcej armora, nie? Możemy wtedy iść na tego. Można zrobić w końcu ubranie jakieś. W miarę sensowne.
Ubranie zawsze spoko. Podoba mi się w tej grze, ta gra ma duży plus za to, że postacie wyglądają, jakby były wzięte z PlayStation 1.
No.
Ja uwielbiam takie coś. O, znowu kolejny totem znalazłem. To sobie go kliknę. <clears throat>
Ale fajne, że jest to połączenie z Minecraftem trochę, nie? Chociaż w Minecrafcie jest nieograniczony świat, to znaczy kończy się tam na iluś tysiącach kilometrów, tak? Czy ile to jest? Że już zaczyna lagować.
No.
Ale to i tak jest o wiele większy świat.
On ma niewidzialną ścianę po 5-trylionowym chyba X-ie.
Jezu, oglądałem ostatnio, że gość tam szedł przez ileś lat chyba.
Albo milion.
Z buta.
Ta, bo to długo. Tam albo się tepasz, albo nigdy tego nie dożyjesz, więc.
Shit.
Nie podoba mi się tutaj, gdzie jestem. Dużo potworków chodzi i nie wyglądają standardowo.
Gdzie jesteś? A nożyk ci zrobiłam?
One mają niebieskie nie, one mają niebieskie oczy.
Kurwa, to...
Great Dwarf, czy jak to tam?
Nie, to spadaj stamtąd, one cię załatwią, mówię ci. Uciekaj.
No bo wieżyczkę widzę.
Wiej, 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 ja ci krzemień tutaj zbieram i będziesz mógł... Żebyś miał nożyk w końcu jakiś.
O, zaznaczę ci na mapie, gdzie to jest.
O Jesus. Krzemień ci zbieram. Dla ciebie.
Dziękuję. Szkoda, że nie można tutaj zaznaczyć. Czy mogę zaznaczyć?
Ale co takiego?
No tak zaznaczyć, żeby już było, a nie, że po chwili zniknie.
A nie, no to musisz kliknąć tutaj z prawej strony, masz taki domek, masz taki młotek, kółko, ptaszek taki.
Aha.
No to musisz wcisnąć to i wcisnąć na mapę potem. I napisać coś.
Jak są te sosny, świerki, to już jest Black Forest, nie?
Jest git? Widzisz na mapie?
Znaczy ty to widzisz, ja tego nie widzę. Dopiero przy stole kartograficznym będziemy mogli podzielić się mapami.
Aha, jest. A, okej.
A stół kartograficzny dopiero po...
Bo jest coś. To weź sobie też zaznaczaj jakieś. Ja kuleczką sobie zaznaczam i podpisuję, jak coś znajduję.
Dobra, to ja też podpiszę za ciebie.
To jest czaszka?
Co takiego?
Co to jest?
Kości jakieś, tak? Znalazłeś?
To nie jest kamień. Tin Deposit. To nie jest kamień.
Tin? To ty jesteś Black Forest.
Ta.
Bo tam jest...
Nie jestem w Black Forest właśnie. Jestem w Black Forest.
No to jak...
Jak się tu znalazłem? Nie wybijało mi, że jestem w nim.
To jest cyna.
To wjeżdża.
Cyna albo miedź.
Nie, wyglądało jak czaszka.
Aha, nie. On się błyszczy, ten kamień, tak?
Nie. To wygląda jak biała czaszka spikselowana.
Aha, ale pisze tin, tak?
Ta.
No to to jest ten, cyna. Do przetapiania jest potem potrzebna z miedzią, żeby brąz był.
Chodź tu, chodź tu. Nie, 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 uciekaj mi tu, ty gnoju.
Jezu, ale bieda, żadnych zwierzątek w ogóle nie ma.
Uciekł. O, i jestem już w tym. Aha, bo tutaj jest domek, nie? Który ja eksplorowałem. I dosłownie jak miniesz ten domek, to jesteś w Black Forest.
Aha.
Ale wieża należy do tego. Wieża... Nara. Wieża należy do Meadows.
Meadows. No ten biom, na którym jesteśmy ogólnie cały czas.
Mhm. Tak, tak. Właśnie zacząłem uciekać, bo pan z niebieskimi oczami był mną zainteresowany przez chwilę.
Nieprzyjemnie, co?
O, mogę pływać w tej grze. A mogę zanurkować? Nie.
Kurczę, żadnych dzików nie ma, ja potrzebuję dzików do skóry.
O mój Boże! A! Help!
Co?
Umieram!
Nie no, uciekaj.
Zaraz ginę.
Uciekaj po prostu, uciekaj. Teraz to tylko uciekaj.
Nie uciekam! Czemu mi nie powiedziałeś, że jak skończy mi się stamina pod wodą, to zaczyna się dusić?
A ty tam pod wodą jesteś? Jezu, co ty robisz pod wodą?
No nie pod wodą. Chciałem przepłynąć, bo mała wysepka jest tam. Jak chciałem przepłynąć na małą wysepkę, to moja postać zaczęła się dusić.
Jejku! Nie! W życiu tego nie rób. Najlepiej w ogóle, od tego są statki.
Aha, okej. Co to jest? Takich stworów nigdy nie widziałem.
Bardziej traktuj tą grę jak Vice City niż jak Minecrafta.
Net. Co to jest neck? Szyja, ale <chuckles> potwór.
To jest szyja jaszczurki chyba, którą zabijesz.
Mogę ją zabić, czy nie?
A, jaszczurkę tak, zabij.
Ale jest ich 3 obok.
Pięściami możesz jedną zabić nawet. Spokojnie. Ale lepiej użyj do tego cube'a.
Dobra, wszystkie trzy padły.
Ej, czy mnie słychać w miarę, czy mój głos się tak nie ten...
Nie, dobrze się słychać.
Nie zamula?
Nie.
No.
Zabiłem je, ale nic z nich nie dostałem. Łe. Słabo.
A, czasem tak jest właśnie z nimi. Ale ja cały czas nie mogę znaleźć, kurczę, dzika, no come on. Ja potrzebuję skóry na rozwój.
Ale ja zabiłem. Ja mam skórę dzika, spokojnie.
Ja potrzebuję skór na rozwój, żeby rozwinąć swoją postać.
Ile?
Opór, najlepiej 100.
Co to jest? A! Giń! Okej. No też nic nie wypada, jak głupie jaszczurki. A nie, wyszło, dostałem ogon jaszczurki. To się da zjeść?
A co takiego?
Nie. Ogon jaszczurki.
Nie, musisz smażyć na ruszcie najpierw. Smażyć musisz.
No to weź, będzie dla ciebie.
Spoko.
Moja postać jest wet. <laughs> Mokra.
Yeah!
Idę do domu, jestem mokry.
Sarenkę zabiłam na hita.
<laughs> Ej, ciekawi mnie jedna rzecz.
I skóra jest nawet, wow. No, trzeba się nabiegać na początku za tymi sarnami, to jest denerwujące.
No i? Kiedy znalazłem fajny sposób, jak jest się mokrym.
No.
Rozbierz się i się ubierz. Już nie jesteś mokry, zniknęło.
Tak? Albo możesz do ogniska też wejść na chwilę i...
No. No czemu znowu jestem w Black Forest? Jezu, głupie niebieskookie dzidy tu chodzą.
Jezu, wracaj do domu.
Przeraziłeś mnie, ty gnoju, zginiesz za karę.
Czekaj, chodź, nóż mam dla ciebie.
Dead. Czekaj, zginął, muszę wziąć przedmioty. Nic, serio. No bo te Black Forest, on nie jest w żaden sposób ogrodzony.
No nie, ale przecież to nie musi być.
No ja nie rozpoznaję, kiedy ja tam jestem. Ja po prostu przemieszczam się.
A muzyczka ci się nie zmienia, jak tam wchodzisz?
Ja mam muzykę wyłączoną właśnie, bo prawa autorskie.
Nie.
No.
Ale przecież to jest, nie jest tak jak w GTA, że to jest copyrightowana muzyka, tylko to jest muzyka z gry.
To jest copyrightowana.
Muzyka z gry to jest.
Nie, no właśnie. Powiedz to mojemu odcinkowi z Lego Piraci z Karaibów, gdzie wszystkie ścieżki mi znalazło i nie mogłem zarabiać na odcinku kompletnie.
Ale nie usunie tego, nie? Jak jest tylko muzyka. Bo to jest muzyka z gry.
Nie, ale ogranicza to.
Przecież jak gram w Bloons Tower Defense nagrywam, to przecież tam też jest muzyka z gry. Nie copyrightowana, że jakiś artysta wkleja w GTA swoją muzykę w radio, tak? Który też ma swoje prawa autorskie. To zupełnie...
No ale wiesz, różnie bywa, więc ja i tak wolę bez muzyki, jakoś tak bardziej klimatycznie jest. Wiesz, chodzisz po lesie, cisza i tylko krzaki słyszysz.
Kurczę. Szkoda, bo cała przyjemność jest właśnie w graniu, jak jest wszystko włączone. I gra, i...
Nie, uwierz mi, idealnym przykładem jest gra, jak ona się nazywała? System Shock 2. Też jest na multiplayer, ale ludzie wyłączają muzykę do niej, ponieważ to jest gra horror i wiesz, nie mówię, że i tam muzyka jest nieklimatyczna, bo muzyka to jest jakieś techno.
Aha.
No, no bo wiesz, akcja się dzieje w przyszłości.
Ale tu jest bardzo klimatyczna muzyka.
No, nie w tym przypadku, jak jesteś, wiesz, jakimś horror, nie wiesz, co się dzieje, jest jakaś tajemnica, a nagle techno jakby coś się działo, a nic.
Mhm. No ciekawe, jak inni youtuberzy nagrywają Valheim, czy też z muzyką.
Dawaj wszystko.
Muzyczką.
Dwie świnki obok siebie, podziękuję.
Ciekawe, jak ten domek będzie wyglądać.
<clears throat> Będzie przepiękny, bo będzie nasz.
Tak.
Kiedyś przeczytałem bardzo fajny opis, ja z kolegą mieliśmy bekę z tego opisu.
Mhm.
Na GG. Zbudujemy razem domek, w którym nie będziemy szczęśliwi.
Co? Po co tak? Lepiej być szczęśliwym przecież.
<laughs> Nie, nie wiem, ale ktoś tak miał napisane.
Ale pomysł, nie?
Nie. O, nowy no nie no, głupi Dark Forest.
Co ty tam robisz cały czas?
Grr. No bo jak ja odwiedzam nowe miejsce na mapie, a wszędzie jest Dark Forest, to nigdzie nie da się poznać w ogóle. O, i już wyszedłem. O, i szyja sobie chodzi.
No bo on bardzo się łączy z Meadows.
Właśnie widzę. Za bardzo aż.
No.
Dobra, chodź ty gremlinie. Atakujesz mnie czy nie? Ej, gremlin mnie nie atakuje. O, teraz dopiero.
On ucieka, nie?
Nie, on w ogóle nie strzelił, że stoję przed nim.
Aha.
Dopiero po jakichś paru sekundach wykrzyknik się pojawił, że mnie znalazł. XD. Jaszczurkę sobie upolujemy, okej?
Spoko. Tyle można w tej grze robić.
Co tam?
Cofam to, cofam to. Kupię jaszczurki, olać jaszczurki, olać jaszczurki.
Jaszczurka? Chodź po nóż lepiej, kurczę, bo cię zabiją w końcu.
Olać jaszczurki. Zawał miałem przez chwilę, bo ja tak zobaczę w nagraniu, patrzę na znalazłem tą jaszczurkę, idę za nią i nagle tam stoją z cztery jaszczurki, takie no dobra, a nad jaszczurkami kurwa ci niebieskooki z Black Forest sobie stały.
No.
Cała armia mnie zobaczyła.
Kurczę, weź se nóż, bo z pięściami to daleko nie zajdziesz w tej grze.
Mam maczugę.
Z maczugą też zresztą drewnianą. Ja mam nóż, zrobiłem ci tutaj.
A gdzie tu jest? No ja już wracam. Nie bój się kochanie, wracam do domu po nóż. <laughs> Mam dla ciebie prezenty w postaci ogon jaszczurki.
Dobra.
I nowego materiału, który zdobyłem.
Jeden ogonek to nie starczy, za mało będzie. Dobra, to w skrzyni ci zostawiam nożyk.
Co to jest? Co to jest?
W tym razie obok.
Co to kuźwa jest?
Co? Meduza? W Valheimie dodali coś.
Co? Nie! Znalazłem czaszkę, ale już taką prawdziwą czaszkę.
Kości znalazłeś.
Tak, tylko że one są... Nad nią jest gigantyczny głaz i nie boję się podejść.
Lochy to są pewnie.
Nie, to w ogóle nie to są cztery kamienie, które utrzymują duży kamień. I pod tym jest czaszka.
Aha.
Ja się boję ją wziąć.
Nie, no weź spokojnie, to są kości tylko.
Okej, wziąłem ją. No to są kości i jakiś rozszarpany materiał. Ja wiem, że to są tylko kości, ale bałem się, że wiesz, że będzie jak w Terrarii, że podnosi coś i nagle jest pułapka.
No. A, wiem. No tak. Nie, tu nie ma pułapek raczej.
Najlepsze jest to, że weszłem pod ten kamień na chwilę i wyskoczyło, że jestem w bezpiecznej strefie. To fajnie. Bo dach nad głową, nie? I uznał, że to jest domek z kamienia.
No. To w następnym odcinku, tak?
Najpierw daj mi dojść do domu, please.
Czy może w drugim dniu po prostu pójdziemy na dziki sarny, bo musimy armora zdobyć lepszego. Jak chcemy się poruszać po tej grze jakoś.
O, kamień znalazłem znowu.
Dobra, to ja w tym czasie smażę mięsko. Jedno.
Mogę kilka kuleczek zaznaczać? Tylko jedno.
Ile chcesz, możesz zaznaczyć. Na mapie, tak?
Tak.
Ile chcesz, możesz zaznaczyć, zrobić znaczników na mapie. Różnego rodzaju.
Tylko nie wiem, czy nie zamula potem, jak jest... Ja miałem raz, nie wiem, z 200 tych znaczników i one już zamulały chyba, jak otwierałem mapę.
Nie, ja aż tyle nie chcę robić. Ja chcę tylko ci odznaczyć, gdzie są te kamienie. I wieżyczki.
A, to nie, to ja tego nie zobaczę, to musisz zrobić tak, żebym widziała. Bo tak to...
Coś tu zrobi. Aha.
No musisz kliknąć scrollem, żebym widziała, gdzie chcesz to oznaczyć, te kamyki.
Ale nie, ja oznaczyłem na mapie.
No, znaczy ty masz na mapie, ale ja nie mam, bo mi się inna mapa rysuje.
Kulką. Ale jak razem nie będziemy mieli.
Tak, ale...
To co, mam kliknąć scrollem na ten kamień?
No, wciśnij scrollem, to ja sobie zaznaczę u siebie.
No już kliknąłem scrollem i nic się nie dzieje.
Ale na mapie?
A, na mapie. Na mapie to ci oznaczyłem na mapie. Bo tak scrollem to ja wiem, ale to zaraz zniknie przecież.
Dobra, tam... No to sobie wtedy zaznaczę tym. Kropkę sobie jakąś postawię na mapie.
No mówię, ustawiłem kropkę.
To znaczy, jak ty ustawiasz coś na mapie, to ja nie widzę tego.
To ty tego nie widzisz, ale ty to później zobaczysz, jak będziemy mieli na mapie, czy coś razem, czy coś?
No, no nie. Jak wciśniesz scrolla, to wtedy ja zobaczę i wtedy ja wcisnę w to miejsce i sobie zapiszę.
To ja wiem, ale to jest chwilowe. Ale mi chodzi te wszystkie punkciki, co zaznaczam, nie możesz zobaczyć później?
Jak ty wpisujesz, to ja nie mogę zobaczyć. Chyba że mi wciśniesz punkt i wtedy ja szybko zaznaczę w tym miejscu na mapie, zapiszę sobie.
No to ja sobie oznaczę te punkty, a później ci ten. Będę informował, jak coś będzie potrzebne.
Dobra. Ja po odcinku ci pokażę, jak to wygląda.
No, zaraz będę w domu, kochanie, kupuj jedzonko.
Jaki ja mam kawałek mapy.
<chuckles>
Czujesz chłód? Ja też czuję chłód.
Zgubiłem się.
Chociaż dziwne, bo jesteśmy w domu.
Nie, moja postać nie czuje głodu. Za 4 minuty mogę zjeść grzyba. <chuckles> Fajnie to zabrzmiało.
Kurde, jeszcze dwie skóry potrzebuję, żeby dywanik był. A nie, mam.
O, no to idę, bo mam aż 4.
Nie, już nie trzeba, już jest. Jest komfort 5.
A i tak ci dam <unintelligible>
Mamy większą regenerację. Juuu.
Ty masz, ja nie.
Nie no, jak będziesz tutaj też spać, no to przecież też będziesz miał, nie? Wystarczy przebywać w tym pomieszczeniu.
A ja nie wiem. Aha, czy muszę cały czas przebywać z tobą, okej.
No tak, ja mam 12 restet teraz.
Cześć, jestem w domku.
Hejo.
Mam dla ciebie prezenty. Chodź tu.
A tu masz prezent, tu masz nożyk w tej skrzyni. Weź sobie. On jest lepszy.
Masz patyki, masz to, masz hajsy. To połącz z tym.
Ale dziwne, że jak ty otwierasz skrzynię, to ja nie mogę z niej korzystać. O co chodzi?
No, słabo trochę z tego powodu.
Ale tak można było, nie wiem. Coś zmienili chyba.
To, to, to. I tutaj jedzonko.
Okej. I tutaj dla ciebie jeszcze, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No. Jestem, spokojnie.
Jak się wyrzuca przedmioty masz?
Ale co ja będę miała fiszka? On się dopiero przyda przy tych miksturkach.
No kwiatuszka dostałaś, no.
A, no dobra.
<laughs> Dostała kwiatuszka i jeszcze narzeka, no.
Dzięki.
<clears throat> Spróbuj robić screeny.
Spoko. Czekaj, to się robiło tak, F1, nie?
Mhm.
Czekaj, przy świetle stanę, bo to słabo jest. Skrawki skóry. Co możesz ze skrawków skóry zrobić? W Minecrafcie to wystarczy, że masz 4 skrawki skóry, nie? I możesz zrobić zbroję, to potrzebujesz 10.
Buciki. Buciki, no.
Tak.
Ale crafting możemy używać razem.
Tak.
A może po prostu ta skrzynia jest za mała? Ty widzisz moją rękę?
Może po prostu drugą Drugą.
Jak ty nie mogła, jak ty używałaś tego, weź użyj skrzyni.
Tak, bo mi się autozapis zrobił, dlatego tak ścięło. No. Zablokowało cię, czy co?
Nie, po prostu spamuję E. <chuckles>
Aha. Okej.
Fajne okno nad tym, ale... Lol. <laughs>
Gdzie, co? O co chodzi? Aha, o to ci chodzi. Dobra, ale potwory nie przeskoczą, spokojnie. Zresztą nam jest wygodniej chyba, nie? Niż otwierać i zamykać cały czas.
Przepływ powietrza.
Czujesz chłód.
Super bohaterowie. Ej.
Wiesz co?
<laughs>
Jedzonko sobie obczaj. Może tutaj masz, rzuciłam ci. Sobie wciśnij, to zobaczysz, że ci HP skoczy. W ogóle jedzonko będę kłaść tutaj, na górze w tej skrzyni. Będzie jedzonko.
O, no życie mi się zwiększyło.
Czy już gdzie jest jedzonko? A, to jest do smażenia. Dobra. Tu smażysz, na ruszcie przyciskasz w ruszt, nie? Jak masz surowe mięsko jakieś czy coś, to ci się usmaży.
Będziesz gotować, bo ja nie umiem.
Smaż.
<chuckles> Ej, co jest?
Spoko.
Dwie skrzynie obok siebie. Coś ty zrobiła.
No mówiłem ci przecież przed chwilą, że drugą skrzynię robię. <laughs> W ogóle mnie nie słuchasz.
No ja myślałem, że chodzi, że nie wiem, że stąd coś robisz.
Nie.
No okej. To co? To teraz idziemy spać, czy co? Nie no, jeszcze.
Chyba tak.
Laga dostałem.
Ale musimy wyjąć to mięso, bo zamieni się w węgiel.
No, ja lubię przypieczone.
Węgiel, <laughs> a nie przypiecza.
Bungiel.
Węgiel jest. Dobra, ja już śpię. Chodź do mnie.
Ja idę na dzika.
Rozgrzejemy się trochę.
<chuckles> Chciałabyś.
Ciała.
Okej. O, skóra dzika zdobyłem.
No czekam na ciebie.
No i idę, idę, skarbie, spokojnie. Jaka niecierpliwa. Cześć.
No, i się położysz.
Co tam u ciebie?
Siema.
Co tam u ciebie?
To u ciebie? No idź spać już.
<chuckles> <clears throat> Cześć.
Cześć.
Ubiorę się. <chuckles>
Wiesz co, rzeczywiście może muzykę ściszę. Bo już też mam jej dosyć.
Mhm.
Ale właśnie, jak my to zrobimy? Nagramy... Wrzucimy po kolei te 3 odcinki, czy 4, czy ile tam chcemy nagrać dzisiaj?
Nie no, jeden dziennie czy coś.
Aha.
Jak wolisz.
Ale to wtedy będą długie strasznie. Godzinę będą miały te odcinki, nie?
Nie no, jeden odcinek pół godziny przecież.
No tak. To ile wyjdzie nam?
No ale nie chcę, nie chodzi mi, że łączenie ich, tylko każdy odcinek osobno wrzucać.
A, no tak. No to za 4 będziemy mieli dzisiaj, nie? Czy jak?
Możliwe, no. No to nie. Ja już kończę nagrywanie teraz.
Dobra, to ja też.
I zaczynamy na kolejny, bo fajnie się z tobą gra.
Spoko. No to do kolejnego.
Za fajnie.
Jeszcze cię nauczę grać w Valheim. Dobra.
Ja cię nauczę w Minecrafta.
No spoko. No to siema, nie?
I w trowę.
Pa.